Przechodzimy sobie do demontażu klamki. We wszystkich autach znajduje się tu taka gumka, którą sobie musicie wyciągnąć. I w środku, gdzie jest ta dziurka, znajduje się albo śrubka, albo jest taka zapadka, którą musicie wsadzić sobie taki specjalny, wygięty yy, drucik. Wsadzacie. Musicie sobie pociągnąć klamkę do przodu i wciskacie. I w tym momencie przechodzimy sobie do wyciągnięcia jednej części, drugiej części, a także uszczelki.